Bagno Biebrzańskie, Polska. Sierpień 2012. Mgła uniosła się nad rozległymi torfowiskami bagien biebrzańskich jak biała chusta, odsłaniając krajobraz, który wydawał się niezmieniony od tysięcy lat. August 2012 roku dobiegał końca, a rodzina Kowalskich z Warszawy postanowiła zakończyć wakacje niezapomnianą wyprawą do jednego z najdzikszych zakątków Polski. Marek Kowalski, 42-letni inżynier, od lat marzył o eksploracji tego tajemniczego miejsca. Jego żona Anna, nauczycielka biologii, podzielała jego fascynację przyrodą, a ich dwoje dzieci, 16-letni Jakub i 12-letnia Zuzanna, choć początkowo niechętni, ostatecznie dali się przekonać obietnicom przygody. To będzie nasz sekretny raj, powiedział Marek, rozkładając mapę na kapturze samochodu zaparkowanego przy granicy Biebrzańskiego Parku Narodowego. Jego palec wskazywał na obszar oznaczony jako Czerwona Bagno, najbardziej niedostępną część rezerwatu, gdzie turystów spotykało się rzadko. Jakub przewiesił przez ramię swoją ukochaną czarną plecak, wypełniony aparatem fotograficznym, notatnikiem i wszystkimi skarbami nastolatka. Na plecaku wisiała mała metalowa plakietka z jego imieniem i numerem telefonu. Prezent od babci na wszelki wypadek. Anna spakowała prowiant, a Zuzanna z entuzjazmem młodej eksploratorki przygotowała lornetkę i atlas ptaków. Słońce stało wysoko, gdy rodzina przekroczyła drewnianą kładkę prowadzącą w głąb bagnisk. Powietrze było gęste od wilgoci i słodkawego zapachu rozkładających się roślin. Woda odbijała niebo jak lustro, a wśród wysokich traw kołysały się czaple i bociany. Spójrzcie, zawołała Zuzanna, wskazując na rodzinę łosi przeprawiających się przez bagno. Jakub szybko wyciągnął aparat, a Marek z dumą obserwował, jak jego dzieci odkrywają piękno dzikiej przyrody. Szli coraz głębiej w labirynt meandrujących strumieni i wysepek porośniętych brzozami. Anna sprawdzała mapę co kilka minut, ale ścieżki wydawały się zmieniać z każdym krokiem. Bagno żyło własnym życiem. To, co przed chwilą było suchą ścieżką, nagle stawało się bagnistym rozlewiskiem. Około południa zatrzymali się na niewielkiej wyspie, gdzie Marek rozłożył koc i Anna wyjęła kanapki. Jakub sfotografował rodzinę na tle rozciągających się w nieskończoność torfowisk, a Zuzanna zapisywała w swoim dzienniczku nazwy wszystkich ptaków, które udało im się zaobserwować. To naprawdę magiczne miejsce, szepnęła Anna, obserwując, jak promienie słońca przedzierają się przez mgłę. Nie wiedziała, że to będą ostatnie słowa, które ktokolwiek usłyszy z jej ust.
Gdy słońce zaczęło się chylić ku zachodowi, rodzina pakowała się do drogi powrotnej. Jednak coś się zmieniło. Krajobraz, który wcześniej wydawał się znajomy, teraz wyglądał zupełnie inaczej. Ścieżki wiły się w nieprzewidywalnych kierunkach, a każda wysepka wyglądała identycznie jak poprzednia. Marek próbował zachować spokój, ale pot zaczął spływać mu po czole mimo chłodnego powietrza. Anna nerwowo sprawdzała kompas, który wskazywał kierunki, które nie miały sensu w porównaniu z mapą. Jakub mocniej chwycił swój plecak, a Zuzanna przytulała się do matki. Gdy zapadł zmierzch, rodzina Kowalskich wciąż błądziła po bagnie biebrzańskim. Ostatni raz widziano ich sylwetki o zmroku, ginące w objęciach coraz gęstszej mgły, która spływała na bagniska jak żywa istota, pragnąca pochłonąć wszystko na swojej drodze. Poranek 28 sierpnia 2012 roku przyniósł nie tylko słońce, ale i rozpaczliwy telefon od siostry Anny, która martwiła się, że rodzina nie wróciła do Warszawy zgodnie z planem. Ich samochód nadal stał na parkingu przy granicy parku, kluczyki leżały na oponie świedzenie w kole zapasowym, a w środku znajdowały się wszystkie dokumenty i pieniądze. Komenda Wojewódzka Policji w Białymstoku niezwłocznie zorganizowała akcję poszukiwawczą. Komisarz Tomasz Wiśniewski, doświadczony funkcjonariusz z 20-letnim stażem, objął dowództwo nad operacją. Wiedział, że bagno biebrzańskie to miejsce, które nie wybacza błędów. To nie jest zwykłe zaginięcie, mówił do swojego zespołu pierwszego dnia poszukiwań. Bagno to żywy organizm. Może być piękne i śmiertelnie niebezpieczne jednocześnie. Do akcji włączono psy tropiące, straż pożarną z łodziami pneumatycznymi, grupę poszukiwawczo-ratowniczą oraz lokalnych przewodników, którzy znali każdą ścieżkę w rezerwacie. Helikopter patrolował z powietrza, a drony termowizyjne penetrowały najtrudniej dostępne obszary. Pierwsze dni przyniosły jedynie frustrację. Psy traciły trop na mokradłach, łodzie grzęzły w grząskich miejscach, a helikopter nie mógł latać przez gęstą mgłę, która zdawała się nigdy nie opuszczać centralnej części bagien. Przewodnicy kręcili głowami, mówiąc o miejscach, gdzie nawet oni się gubią. Stary Józef Kołek, mieszkaniec pobliskiej wsi, który przez 50 lat prowadził turystów po bagnach, przyłączył się do poszukiwań trzeciego dnia. Jego poorana zmarszczkami twarz wyrażała głębokie zaniepokojenie.
Czerwona bagno to przeklęte miejsce, szeptał do komisarza Wiśniewskiego. Mój dziadek opowiadał historię o ludziach, którzy tam weszli i nigdy nie wrócili. Bagno ich wzięło. Wiśniewski starał się ignorować lokalne przesądy, ale po tygodniu bezowocnych poszukiwań zaczął rozumieć, dlaczego mieszkańcy mówią o bagnie z taką czcią pomieszaną ze strachem. Miejsce to zdawało się żyć własnym życiem. Ścieżki zmieniały się z dnia na dzień, poziom wody wahał się nieprzewidywalnie, a mgła pojawiała się i znikała bez żadnej meteorologicznej logiki. Media szybko chwyciły historię. Rodzina zagubiona w bagnie biebrzańskim stała się głównym tematem wiadomości. Reporterzy ściągali z całej Polski, transformując spokojny park narodowy w medialne pole bitwy. Rodzice Anny i Marka przybyli z Warszawy, ich twarze zniszczone bólem i bezsenności. Po 2 tygodniach intensywnych poszukiwań nie znaleziono żadnego śladu rodziny Kowalskich. Żadnej części garderoby, żadnego przedmiotu osobistego, żadnego znaku, że w ogóle weszli w głąb bagien. Jakby rozpłynęli się w powietrzu. Komisarz Wiśniewski przeszukał każdą wysepkę dostępną dla ratowników. Sprawdził każdy strumień, każdą grabę, każde miejsce, gdzie ciało mogłoby spocząć. Nurkowie eksplorowali głębsze rozlewiska, a specjalna grupa ratownictwa górskiego próbowała dotrzeć do najbardziej niedostępnych obszarów za pomocą lin i platform. To niemożliwe, mówił do siebie wieczorami, studiując mapy i raporty. 4 osoby nie mogą po prostu zniknąć bez śladu. Ale bagno biebrzańskie zdawało się śmiać z jego pewności siebie. Z każdym dniem stawało się coraz bardziej oczywiste, że rodzina Kowalskich została pochłonięta przez jeden z najstarszych i najdzikszych ekosystemów Europy. Po miesiącu oficjalne poszukiwania zostały zawieszone. Rodzina została oficjalnie uznana za zaginioną, a sprawa trafiła do akt nierozwiązanych. Komisarz Wiśniewski przeszedł na emeryturę rok później, ale nigdy nie przestał myśleć o Kowalskich. Co noc śniły mu się mglisty krajobraz i 4 sylwetki ginące w białej pełni. Lata mijały, a tajemnica rodziny Kowalskich powoli przechodziła z pierwszych stron gazet do lokalnych legend. Bagno Biebrzańskie wróciło do swojego odwiecznego rytmu. Mgły przychodziły i odchodziły, ptaki przylatywały na zimowanie, a turystów odstraszały historie o przeklętym miejscu. Komisarz Wiśniewski, teraz już emerytowany, ale wciąż nawiedzany wspomnieniami, regularnie odwiedzał bagno.
Mieszkał w małym domku w pobliskiej wsi i stał się lokalnym ekspertem od historii zaginięć. Zbierał opowieści od starszych mieszkańców, dokumentował przypadki ludzi, którzy zaginęli w bagnach na przestrzeni dziesięcioleci. Bagno ma swoją pamięć. Mówił często do swojej córki, która martwiła się o jego obsesję. Kiedyś odda to, co zabrało. Jego pamiętnik wypełniał się notatkami, mapami, teoriami. Próbował zrozumieć wzorce, kiedy ludzie znikają, dlaczego niektórzy wracają, a inni nie. Odkrył, że zaginięcia występowały w cyklach, często związanych z nietypowymi warunkami pogodowymi lub astronomicznymi wydarzeniami. W międzyczasie bagno żyło swoim życiem. Ekolodzy badali jego unikalne ekosystemy, fotografowie przyrody dokumentowali rzadkie gatunki ptaków, a filmy dokumentalne opowiadały o jednej z ostatnich europejskich dzikich przestrzeni. Ale miejscowi przewodnicy zawsze ostrzegali turystów przed oddalaniem się od oznaczonych ścieżek. Stary Józef Kołek zmarł w 2018 roku, zabierając ze sobą dekady wiedzy o bagnach. Jego wnuk, młody Paweł, przejął rodzinną tradycję prowadzenia turystów, ale z większą ostrożnością niż jego dziadek. Zbyt wiele osób zginęło w tych mokradłach, by traktować je lekkomyślnie. Rodzice Anny i Marka nigdy nie pogodzili się ze stratą. Co roku w sierpniu, w rocznicę zaginięcia, przyjeżdżali do bagien i stawali na kładce, gdzie widzieli swoją rodzinę po raz ostatni. Przynosili kwiaty, które rzucali do ciemnej wody i modlili się za dusze, których ciała nigdy nie zostały odnalezione. Media co pewien czas wracały do sprawy, szczególnie w powolne dni informacyjne lub gdy jakaś nowa teoria zyskiwała popularność. Pojawiały się spekulacje o porwaniu, o tym, że rodzina ukrywa się w innym kraju, o paranormalnych zjawiskach. Każda teoria była sprawdzana i odrzucana. Prawda była prostsza i straszniejsza. Bagno Biebrzańskie pochłonęło rodzinę Kowalskich całkowicie, nie pozostawiając żadnego śladu ich istnienia poza samochodem na parkingu i rozpaczą rodzin, które zostały w domu. Przez te 12 lat ekosystem bagien zmieniał się subtelnie, ale nieustannie. Poziomy wody rosły i opadały, nowe kanały formowały się podczas powodzi, stare wysepki znikały, a nowe powstały.
Dzika przyroda odzyskiwała każdą piędź ziemi, którą człowiek próbował oznaczyć lub zrozumieć. Komisarz Wiśniewski starzał się, ale jego determinacja pozostała nienaruszona. Każdego ranka chodził tymi samymi ścieżkami, obserwował te same mgły, szukał znaków, które mogłyby rzucić światło na największą zagadkę jego kariery. Nie spodziewał się, że odpowiedź nadejdzie z tak nieoczekiwanej strony. 24 sierpnia 2024 roku, 12 lat i 3 dni po zaginięciu rodziny Kowalskich, młoda para turystów z Krakowa postanowiła odwiedzić bardziej odległe części bagien biebrzańskich. Katarzyna i Michał, oboje studenci biologii, wybrali się na romantyczną wyprawę fotograficzną, chcąc uchwycić piękno tego miejsca tuż przed nadejściem jesieni. Około południa, penetrując rzadko odwiedzaną okolicę zwaną Czarnym Rozlewiskiem, Katarzyna zauważyła coś nietypowego wystającego z wody przy podstawie starej brzozy. Początkowo myślała, że to fragment korzenia lub kawałek drewna, ale gdy podeszła bliżej, serce zabiło jej mocniej. „Michał, chodź tu!” zawołała, jej głos drżał z podniecenia i strachu. „Myślę, że coś znalazłam.” To był plecak. Czarny, sportowy plecak, częściowo zatopiony w błocie, ale nadal rozpoznawalny. Materiał był wyblakły i miejscami przedarty, ale struktura pozostała nienaruszona. Z przodu zwisała mała metalowa plakietka, na której wytrawione litery wciąż były czytelne. Jakub Kowalski i numer telefonu. Michał natychmiast zadzwonił na numer alarmowy, a w ciągu godziny na miejscu pojawił się cały zespół. Policja, strażacy, koroner i komisarz Wiśniewski, który mimo swoich 70 lat przybył na miejsce szybciej niż wszyscy inni. Stary policjant klęknął przy plecaku jak przy sanktuarium. Jego ręce drżały, gdy razem z technikami kryminalistycznymi ostrożnie wyciągali zawartość z wnętrza. Wodoszczelne kieszenie częściowo ochraniały niektóre przedmioty przed całkowitym zniszczeniem. Aparat fotograficzny był uszkodzony, ale karta pamięci pozostała nietknięta. Notatnik Jakuba, choć mocno nadszarpnięty przez czas i wodę, wciąż zawierał czytelne fragmenty tekstu. Ostatni wpis, datowany na 26 sierpnia 2012 roku, brzmiał: „Zgubiłem się. Rodzice i Zuzia gdzieś z przodu. Słyszę ich głosy, ale mgła jest zbyt gęsta. Zostawiam plecak tutaj jako znak. Idę za nimi.” Na karcie pamięci znajdowały się setki zdjęć z ich ostatniego dnia. Początkowe ujęcia pokazywały szczęśliwą rodzinę eksplorującą bagno, ale ostatnie fotografie ujawniały coś niepokojącego. Na kilku zdjęciach widać było sylwetki poruszające się w mgle, Ale było ich więcej niż czworo. Eksperci kryminalistyczni i fotograficzne spędzili tygodnie, analizując te obrazy. Na jednym ze zdjęć wyraźnie widać było 9 sylwetek poruszających się wśród drzew. 4 z nich to prawdopodobnie rodzina Kowalskich, ale pozostałe 5 pozostawało zagadką. Czy to byli inni zaginieni? Czy iluzja optyczna wywołana mgłą? Czy coś zupełnie innego? Stary Józef Kołek, gdyby jeszcze żył, prawdopodobnie powiałby, że bagno oddało jedyny ślad, na jaki pozwalała jego natura. Jego wnuk Paweł, gdy usłyszał o odkryciu, tylko pokręcił głową i szepnął: dziadek mówił, że bagno pokazuje prawdę tylko tym, którzy są gotowi ją znieść. Odkrycie plecaka nie tylko wznowiło oficjalne śledztwo, ale także przyciągnęło nową falę zainteresowania mediów i naukowców. Geolodzy badali zmiany w topografii bagien przez ostatnie 12 lat, próbując ustalić, jak plecak mógł przemieścić się z pierwotnego miejsca zaginięcia do miejsca, gdzie został znaleziony. Komisarz Wiśniewski, teraz już oficjalny konsultant w sprawie, poświęcił swoje ostatnie lata na przeanalizowanie każdego szczegółu. Jego teoria była prosta, ale przerażająca. Rodzina Kowalskich była systematycznie rozdzielana przez coś lub kogoś, kto znał bagno lepiej niż jakikolwiek człowiek. To nie był przypadek, pisał w swoim ostatnim raporcie. To był polowanie. W notatniku Jakuba znaleziono też mapę narysowaną drżącą ręką nastolatka. Mapa pokazywała ścieżkę, która nie istniała na żadnej oficjalnej mapie Biebrzańskiego Parku Narodowego. Prowadziła w głąb bagien do miejsca oznaczonego jako Stary Dom. Zespół poszukiwawczy pod kierownictwem najlepszych przewodników postanowił podążyć tą mapą. To, co znaleźli w samym sercu Czerwonej Bagno, przekroczyło ich najśmielsze przypuszczenia i najgorsze obawy. W miejscu wskazanym na mapie Jakuba, na nieistniejącej już wyspie, znaleźli fundamenty starego drewnianego domu, ukryte pod warstwą torfu i mchu. A w piwnicy tego domu, w wodoszczelnej skrzyni, znaleźli przedmioty należące nie tylko do rodziny Kowalskich, ale także do dziesiątek innych osób, które zaginęły w bagnie na przestrzeni ostatnich 100 lat. Bagno Biebrzańskie ujawniło w końcu swój najstraszniejszy sekret. Ale pytanie, które męczyło wszystkich zaangażowanych w sprawę, pozostało bez odpowiedzi.
Kto lub co gromadziło te pamiątki i czy ten ktoś wciąż tam był? Historia rodziny Kowalskich dobiegła końca, ale tajemnica bagien biebrzańskich właśnie się rozpoczęła. Epilog. Do dziś, mimo wieloletnich badań i poszukiwań, ciała członków rodziny Kowalskich nigdy nie zostały odnalezione. Odkrycie plecaka Jakuba otworzyło nowy rozdział w historii jednego z najbardziej tajemniczych miejsc w Polsce, ale więcej pytań postawiło, niż dało odpowiedzi. Bagno Biebrzańskie wciąż zachowuje swoje sekrety, czekając na tych wystarczająco odważnych lub nierozważnych, by je odkryć.